Nic nie ma na tym dachu, przecież tu nawet, tu nawet tekstury tego dachu nie są dorobione, to czemu by tam coś miało być? Nie ma takiej opcji. Jak będzie na odcinku na YouTubie dwa tysiące łapek, to wtedy zespawam drabinę i tu wlezę. A tak mi się nie chce, bo wiem, że tam nic nie ma. A nie wyjdę stąd, Boże, Boże. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Jedziemy szybko na ten... Na złomowisko zobaczyć, co tam jest do, do zakupu. Z otwartą, z otwartym tym jadę, bo lubię wiatr we włosach. Oj, przy okazji tarczę do bożki możemy kupić. I więcej farby. No.
Dzień dobry, co
Dobry, dobry, witam. Remanent, remanent, ja wiem, proszę pana, ja wiem. Zbiorniczek wyrównawczy, uszczelniacz do chłodnicy, dyferencjał, świeca, sportowa świeca, końcówka wydechu, opona. Mógłbym tutaj kupić opony w sumie do Poloneza, ale wolę znaleźć. Za darmo to i ocet słodki. Kurde, do Poloneza też będzie niezła jazda, nie? Jak tutaj i świece trzeba wymieniać, i płyny do chłodnicy, uszczelniacz do chłodnicy. Zbiorniczek wyrównawczy. Do czego służy zbiorniczek wyrównawczy? Do wyrównywania płynu. O, z Polonezem też będzie niezła jazda. Narzędzia lakiernicze. Mm, pędzel, mały pędzel. Nie, to nie chcę tego. Różne. Szczotkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, średni klucz, duży klucz, to mi niepotrzebne. Nie, pudełko elektrod kupiłem, nie wiem po co. Farby. I teraz tak, L sto dwadzieścia dwa to była czarna, to kupimy z dwie takie czarne. Która, widzowie, była ta błękitna taka, kurde, policyjna? dziewięćdziesiąt osiem chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ta, ta, L dziewięćdziesiąt osiem. Ty, a Kaziu nie zamyka czasem o piętnastej tego złomu? Chyba zamyka o piętnastej. Nie zdążę zobaczyć. Tak mi czas zleciał. Najwyżej mnie to zamknie. Dobra, co tutaj jest? Są jakieś felgi do O H V, to są do Poloneza, ja już takie mam. Są rurki. Nic nie ma, tu nic nie ma. Tutaj jest jakieś dziadostwo. Nie, tego nie można kupić. Są fotele. Są jakieś opony, ale takie obsrane do sama. Tutaj jest. Zawieszenie tyłu. Tylko to wygląda dokładnie tak samo, to zawieszenie jak te, które ja mam w tym samie. To są bębnowe, to, to są słabsze. Układ kierowniczy. O. Ej! Aha, zamknął w pizdu. Rozumiem. Kurde, to zawieszenie, co on tutaj ma, to jest inne? Trzeba by jakoś zdemontować. Cieka- y, czy się da zdemontować to zawieszenie, które mam w samie i porównać po prostu. Nawet tu przyjechać z tym zawieszeniem i porównać. Też tak robicie, jak jedziecie na przykład do Castoramy kupić jakąś śrubkę, to nie tak, że wiecie, jaka to jest śrubka, jak się nazywa, tylko bierzecie to, co potrzebujecie i później w Castoramie stoicie i porównujecie. No, to samo, pasuje. Ja tak robię cały czas, no. Większe jest? A może jest większe? Dobra, to trzeba załadować. Pyk. Dobra, te kiełbasy to już nie żygą tym tematem tych kiełbas. Już próbuję jedną kiełbasę od trzech dni uwędzić i nie idzie, no. Z częściami rolniczymi tak robimy, a zwłaszcza z polskimi.
Taki samasz to taki składak, że rok produkcji przy zakupie części to za mało? <laughs> No, bez kitu. No najłatwiej, nie? Na chłopski rozum. Bierzesz sobie, kurde, porównujesz i pasuje, a nie tam na nazwę na przykład, albo na model. Później się okaże, że dwa takie same modele produkowali, które są różne i, i dopiero jest problem. No. Everything's alright. Znaczy every night? Znacie, znacie every night? Ach, klasyka, gimby nie znają. Trzeba będzie jeszcze dokładnie posprawdzać. Ogrodzone posesje. Tu jest gołębnik, ale on jest kurde betonowy, to raczej nie... A może tą budę? Ciekawe, czy jakbyśmy tutaj próbowali to spolić. Ile jeszcze rzeczy tu można spolić? A może widzowie walić ten symulator budowania samochodu i tak dalej, tylko zostaniemy, zrobimy z tego symulator arsenisty? Wszystko będziemy próbować spolić w tej grze? Samochody, budynki, drewniane, betonowe, bloki i tak dalej. Beczkę kiełbasami wypełnić do fulla? Nie no, wydaje mi się, że jak jedna kiełbasa się nie zrobiła, to i większość się nie zrobi. No pewnie coś jest zbugowane albo, albo nie wiem, albo coś źle robię. Ja jeszcze się podejmę próby robienia tego, robienia tych kiełbas, ale jakoś nie jest to moim priorytetem, szczególnie, że nie wiem czemu w ogóle tutaj jadę. To tak, to, bo okej. Miałem, miałem ochotę, to sobie jadę, nie? Sztuczka, zostaw łapkę w górę. Wyjebało mi te? Środki mi wypadły? No i chuj, taka sztuczka. Leży, widzę ją. Czy to jest jedyne, co wypadło. Boże, jaki syf. Nie, no, dwie puszki farby chyba kupowaliśmy? Nie, trzy. Trzy? Trzy są. Raz, dwa, trzy. Nie wiem. Dobra, whatever. Whatever, no trudno się mówi. Najgorsze jest to, że teraz ja już nie wiem, czy gdziekolwiek są katalizatory, a tu już trzydzieści procent tego, co zrobiliśmy, żeśmy wydali, nie? Nie no, te garaże nie są do otwarcia, bo już widzę, nie ma kłódki na nich. Tu też nic nie ma. Może na dachu coś tam jest może? Bo tak patrzę, bo są te działki bez samochodu, one są ogrodzone. No nie, tutaj tu nic nie ma. Ja muszę coś ukraść, widzowie, w tym odcinku, no już sąsiada, co prawda, że ale muszę więcej ukraść, bo się uduszę. Ty, auta się w ogóle chyba naprawiły. No nie? Bo ja nie przestawiłem tego auta? Ty, a może katalizatory się regenerują? A nie mam sprzętu, żeby zobaczyć. Myślicie, widzowie, że coś jeszcze tutaj jest do ukradnięcia? Ej, auto się dobrze ustawiło. Ciekawe, czy katalizatory się zregenerowały, nie? No ten garaż też nie jest do otwarcia. Widzę, że tam kłódki nie ma. Na dachu? Co jest na dachu? Na jakim dachu? Nic nie ma na dachu. Czy na moim dachu? Gówno jest tylko na moim dachu. O, będzie coś? Wątpię, przecież tu nie można wchodzić po drabinach. Oho, się kurwa auto odsunęło, nie wyjdę stąd. Się nie da po drabinach wchodzić, widzowie. No, nie da się w tej grze po drabinach wchodzić, za dużo wymagacie. Ech, ech. Kurwa, muszę teraz jakoś stąd wymanewrować, bo przecież trzeba drabinę zrobić. Nie no, wy macie jakąś kurwa pierdolca obsesję na punkcie robienia jakichś drabin. Po cholerę. Nic nie ma na tym dachu, przecież tu nawet, tu nawet tekstury tego dachu nie są dorobione, to czemu by tam coś miało być? Nie ma takiej opcji. Jak będzie na odcinku na YouTubie dwa tysiące łapek, to wtedy zespawam drabinę i tu wlezę. A tak mi się nie chce, bo wiem, że tam nic nie ma. Kurwa, nie wyjdę stąd, Boże, Boże. Się auto odsunęło i lip, lipa. Stąd chyba jedynie. Dobry skok będzie.
O, Essa. Widziałeś? Taki kurwa, skoczek? Zjeżdżamy stąd. Nie no, na bank to nic nie ma. Wydaje mi się, że tu już wszystko opędzlowaliśmy. Bo nawet jakby coś było, to na posesjach bez psów, znaczy bez samochodów by były psy pilnujące. Dobra, trzeba odwieźć to, co mamy na pace do domu. I wezmę przy okazji siatkę. Może kupię jeszcze więcej mięsa, chociaż nie wiem. Ja bym coś jeszcze okradłbym kogoś. Kurwa, ja muszę kogoś okraść, bo się uduszę. Jak się popierdolę, to chyba się zżygą. Co mnie jeszcze mnie kurwa wyzywać będziesz? O, złom tutaj jest w ogóle. Ten złom to ja mogę po prostu tak zbierać, mu zawozić i później dostaję za to pięć złotych. A nie wiem, czy mi się chce, powiem szczerze. Willę żeśmy obrabowali. Dobra, zawieziemy do chałupy. E, tarczy, co żeśmy kupili i tak dalej, bo to jeżdżenie z tym to się prosi o kłopoty. Nie oszukujmy się. Chciałem tego sama doprowadzić do takiego stopnia, żebyśmy łatwo ten wyścig zrobili. Ale na razie poza kurde oponami. Może jest kwestia właśnie, że różnego, różnej długości te rury, nie? No teraz dałem zero przecinek siedemdziesiąt pięć metra do szkieleta długości. Podejrzewam, że im raczej no im krótszy, nie? Im krótszy to ten szybszy, nie? Lżejszy szkielet, większa szybkość. Puszka farmy, pryzmat. Fantastyczna farba. Daję tutaj, o, tak żeby było idealnie. Tu jest jeszcze jedna, jeszcze jedną tą niebieską żeśmy kupili, nie? Tutaj kolejną, tak, ustaw, pyk. Bardzo ładnie. Ty, jedną puszkę żeśmy stracili. Niebieskiej farby. A nie, jest, dobra, dobra, jest, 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 jest. Już się miałem, już... Już ciśnienie mi podskoczyło. Dobra. I te tarcze standardowo tutaj sobie włożymy. Może kwestia właśnie pojechać na złom yy, i... Tam yy, nie zdążyłem zobaczyć, ale chyba tylko z takich części, które mogą jakoś wpływać na performance sama, to to zawieszenie. No teraz jest noc, to nie zobaczę. O, wędzarnia w ogóle zgasła, super. Będzie też uroczyste odpalanie Poloneza, ale ja to chcę to zrobić porządnie. Najpierw, kurde, pomalować, stuningować, dodać te wszystkie części. No. Kto nie subskrybuje, ten pała. Tak, tak słyszałem. Tak mówią na osiedlu, więc yy, zastanów się dwa razy, czy chcesz zaoszczędzić parę groszy i nie zostawić suba na kiku. Tak, tak. No i co z tą kiełbasą? Chuj, pento ty. Pento. Nic, no będzie trzeba ten, siateczkę i spróbujemy jeszcze raz te kiełbasy. No spróbujemy jeszcze raz. Perfekcyjnie zakiszone ogórki. Ty, właśnie, ogórki jeszcze, kurde, możemy kisić, nie? No, przydałoby się. Kurde, no tak dobrze by takie monstrum z takimi oponami wyglądało. Jakby to jeździło w jakikolwiek sposób, ale chyba ten silnik od kosiarki tak średnio nam na to pozwoli. A co to jest? Guma usztywniająca sprężynę do O H V. Kurwa, jakaś guma us- sprężynę usztywniająca. Kurwa, co to jest, ty? Są jakieś sprężyny? No, nie wiedziałem, że takie rzeczy mam. Czekaj, ja muszę tak. Ja muszę coś zobaczyć. Dzisiaj mnie, w sumie nie, nie to planowałem na odcinek, ale dzisiaj jest po prostu zabawa z samym. Mimo że mówiłem, że nie będę tego robił, ale tak, tak po troszku, po troszku. Zamontuj. O, jest, wymontuj amortyzator. No, dla mnie to wygląda dokładnie tak samo. Biorę to, jak do Castoramy, metoda na Polaka w Castoramie. Biorę to na pakę i jedziemy jeszcze raz tam na, na ten złom. To nie wiem, o której się otwiera ten złom. O ósmej chyba, nie?
Wysterylizowany. pięćdziesiąt złotych.
Chciałem obejrzeć p***a na noc, a trafiłem na ciebie, nie żałuję, tutaj jest nawet lepiej i
Mnie też się podoba. Bardzo dobrze, miłego tam, miłego dotykania się do mojego streama. Nic tak nie potrafi podniecić hopa niż polonez w garażu i dźwięk jarzeniówki. Dobra, o siódmej, ta? No dobra, no to pojedziemy na ten ten o siódmej. Ale najpierw szybka sesja w siłowni. Jaka kanapa zarąbista, zobacz. Proszę bardzo. Poćwicz klatę. Jakie mam brudne łapy w ogóle. Ech, co on ma, kurde, jedną rękę krótszą, o co chodzi? Tak powinno być. Ej, poczekaj, o co tutaj chodzi? Waga osiemdziesiąt jeden kilo. O, to tyle co ja. Ja też ważę osiemdziesiąt jeden kilo. I nawet mam takie chude łapy jak nasz bohater. Klata, obwód. Nie mam pojęcia, jaki mam obwód w klacie. Życiówka zero kilo. <laughs> Biceps dwadzieścia pięć centymetrów. Życiówka zero kilo. Ranga przeciętniak. Coś by dzisiaj poćwiczył. Dawaj, to zamontujemy, ty. Zobacz, ciężar dwadzieścia kilo. Załóż ciężar. No, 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 no. Ciężar piętnaście kilo. Albo nie, czekaj, to ten, ten zostaw tak tu. czterdzieści kilo na klatę. Dam radę wycisnąć? czterdzieści kilo na klatę, czy nie dam rady? Dam radę, na pewno. O Boże! Jednak nie dam rady. <laughs> Zginął na siłowni, jebany. No, nieźle, nieźle. <laughs> No, nieźle. Chłop na siłowni się zabił. No i mówiłem od początku, że siłownia to jest niebezpieczne miejsce. Od początku tak mówiłem. Dobrze, że zapisaliśmy giereczkę w sumie. Czekaj, tu jeszcze trzeba rozładować. Nie miał asystenta, no niestety. Trzeba, trzeba, by ktoś był, nam pomógł, asekurował. To się chyba tak mówi. No, niebezpieczna sprawa siłownia. Zawsze mówiłem, że nie warto. Nie warto na siłownię chodzić. Za duże zagrożenie dla życia i śmierci i w ogóle. I kobiet w ciąży. I dzieci też. Ej, to jaką ja muszę mieć ten? Ile tutaj? Może taką ma malutką, może takie po pięć kilo, co? Zamontuję. No jak dziesięć kilo, no nie no, dziesięć kilo to nawet taka miernota jak ja by, by wycisnął. Próbuję jeszcze raz. O! No! Ten chłop nawet dziesięć kilo nie jest w stanie wycisnąć. To co jest grane? On ma jakąś anemię, czy o co chodzi? Przecież oscypka jadł dwa tygodnie temu. To powinien dać radę chyba. No co on robi, ty? Czekaj, o co tu chodzi? Kliknij lewy przycisk, aby rozpocząć wyciskanie. Utrzymuj balans z ruchami myszki w bok, by szybciej opuścić ciężar. Pchnij myszkę do przodu. Wyciskaj ciężar, klikając lewy możesz zejść z ławeczki, gdy ciężar jest wyciśnięty lub zsunięty całkowicie w dół. Kurwa! I się zmęczył. Boże!
Jest życiówka robiona. Jest pisane? Ej, nie zaliczyło życiówki. Czemu nie zaliczyło życiówki? No, bez sensu. No, wiedziałem. Zbyt realistyczna ta gra. Tak samo jak w życiu, tak samo i w grze. Siłownia bez sensu. Nie polecam. Jadę. osiemdziesiąt jeden kilo chłop waży, a piętnaście kilo nie może podnieść. Nie no, ja powiem szczerze, że nigdy, nigdy nie wyciskałem. Bo ostatnia rzecz, która, która mnie interesuje, to wyciskanie sztangi. Ale wydaje mi się, że piętnaście kilo bym dał, dał radę, tak? <laughs> Mam takie dziwne wrażenie. A może wszystko w nogi poszło, bez kitu. Zajechaliśmy. Dobra, pokaż mi to. Mm. Nie, no te, no. Zobacz, sprężyna sama jest dłuższa. Nie, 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 no jest różnica. Kurde.
Kurde, balans, ale zapieczone. Nie puści, cholera. Dobrze gadasz, Józef, dobrze gadasz.
Nie, no są inne, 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 inne. Nie wiem, czy układ kierowniczy, no mogą. Może po kolei będziemy to robić? Najpierw ten, żeby tak nie kupować wszystkiego na raz, tylko weźmiemy najpierw zawieszenie. Wymienimy zawieszenie, zobaczymy jak to lepsze zawieszenie, no bo ono się zdaje o wiele większe. Jak to większe zawieszenie będzie się sprawować w samie na tych dużych oponach. Tutaj są jakieś te? Kierownice. No kierownica chyba jakoś nie wpłynie, co? Są takie niby duże kierownice i tak dalej, ale... Że kurde, czterdzieści złotych nas to będzie kosztować. Dobra, kupujemy, kupujemy ten zawieszenie. Kupuję to. W dupie to mam. czterdzieści złotych wydam, ale trudno się mówi. Miałem zupełnie co innego robić w, w dzisiejszym odcinku, ale whatever. Ale wychodzi na to, że Józef tutaj nie ma. Kurde, jestem ciekaw, czy jest gdzieś jakieś ulepszenie do silnika, no bo układ kierowniczy? No nie wydaje mi się, że układ kierowniczy coś będzie dawać, nie? Zawieszenie może da, że te duże opony będą się lepiej sprawować. Może. Most da? Jaki most? Nie ma tu żadnego mostu. No, tu ma tylko co? Siedzenia do Poloneza, kierownicę do Sama, opony do Sama, układ kierowniczy do Sama, bębnówki, a ja mam już tarczowe. Nic innego tutaj nie ma. Jedziemy. No zobaczymy, jak to zawieszenie będzie się sprawować. Bo mnie cały czas fascynuje, no te duże opony najbardziej mi się podobają. Cały czas mnie fascynuje, jak to zrobić, żeby ten sam dobrze się poruszał. Na tych kurde bele dobrych oponach dużych takich. No, zobacz, spróbujmy tutaj to zawieszenie. To jest to duże chyba zawieszenie, nie? Spróbujmy tu zamontować. Zamontuj amortyzator, hamulce, koło. No, jest różnica, nie? No to widać, że to takie ciężkie zawieszenie jest. To teraz przy każdym kole musimy to zrobić, no nie? Czemu nie mogę? Trakcja niemożliwa. What? A, bo to jest na tył! No tak, no tak. Dobra, przednie są zamontowane. Na razie specjalnie chcę na takim szkielecie operować, jaki mamy. Jedyna modyfikacja szkieletu, jaka tutaj nastąpiła, no to te rury wzdłuż są zero przecinek siedemdziesiąt pięć zamontowane, no nie? Może można by jakoś to lepiej zrobić. Pewnie. Nie wiem, czy szersze, krótsze by to jakoś wpłynęło na szybkość, ale chcę zobaczyć po prostu, żeby z... sprecyzować, który element tutaj najbardziej wadzi, nie? No bo ewidentnie coś jest nie tak na tych dużych oponach, więc zobaczymy, jak to będzie śmigało. Zdemontuj hamulce, amortyzator, zamontuj koło i ostatnie. To jest to do zdejmowania koła. Cyk, hamulce. Jakoś krzywo nachodzą w ogóle te hamulce, ty zauważyliście? Ta tarcza jest jakoś krzywo zrobiona, ja coś czuję, że tu będzie niezły Niezły ambaras. No ale dobra, wymieniliśmy zawieszenie. czterdzieści złotych nas kosztowało. No i to teraz, no, tak wygląda. Taki monster truck. Ciekawe, czy można na przykład od tego jakby dospawać taką klatkę, nie? Zrobić tak... Kurde, no, taki, tak, jakąś dobrą abominację bym tutaj zrobił. Tylko żeby jeszcze ona szybka była, żebym mógł wyścigi wygrywać. To już w ogóle by było super, żeby jakieś pieniądze się z tego znalazły. Wezmę na razie te pierdolety tutaj rzucę. Możliwe, że za chwilę będziemy je montować z powrotem, bo jeszcze gorzej będzie jeździć. Bębn... Może bębnowe muszą być? Nie, no, nie no, tar tarczowe lepsze, lepsze, tarczowe. Wejdź do pojazdu. Odpalił, to dobry znak. Nadal czuję, że bardzo duży opór jest. Znaczy, jest lepiej? Jest lepiej, bo już... Po... Nie, ty. Nie, no, śmiga, tylko wolno się zbiera. Zaba. Kurde, zaba, leci. Czyli w dobrym kierunku to była zmiana. Kurde, śmiga na tych oponach, no. Tylko że no czuć, że silnik nie dopomaga. Albo musi być jakiś upgrade do silnika, albo musimy jakieś zmiany poczynić w szkielecie. Albo go skrócić, albo przedłużyć, albo poszerzyć, albo coś takiego. No na trójce to nie daje rady, ale jest lepiej niż było. O wiele lepiej niż było. Na jedynce śmiga bez problemu. Na jedynce śmiga jak dziki, nie? Nawet bym powiedział, że teraz na jedynce jeździ szybciej na jedynce niż na trójce na tych podstawowych kołach. Ale może placebo mi wjechało na łeb. Bieżników nie da się ustawić, już to testowaliśmy. No, trójka nie dopomaga, dwójka tak w miarę, a na jedynce śmiga aż miło, nie? Tylko się bardzo wolno zbiera, jak go dasz na jedynkę, zobacz jak on wolno się zbiera. Ledwo on rusza, on ma kurwa zbieranie jak lokomotywa ze stacji. Ale jak już, jak już się nakula, to bardzo przyjemnie, nie? Ale ja nie chcę mniejszych opon, ja chcę te opony. Te opony są zajebiste, ja bym takiego właśnie hot roda, monster trucka, coś takiego zbudował. Ale nie ma właśnie innej skrzyni biegów. Na złomie był tylko układ sterowniczy, no to to... Oho. No i żem zrobił ambaras. Więc gdzieś może w świecie jeszcze są jakieś itemki do odnalezienia. Może. Pff, nieźle. Opony wyższe niż te cegły, na których on stoi. Tylko że wydaje mi się, że kurde silnika nie da się wymienić, bo nie da się wymontować silnika, jak tak patrzę. Jedyne co przy silniku możesz zrobić, to skrzynię biegów inną, więc gdzieś może być inna skrzynia biegów. Jeszcze tego nie odnaleźliśmy. Gdzieś pewnie leży w jakimś kurde rowie albo coś w tym stylu. A fotel można... Co? Gadasz, że tu można z tyłu jeszcze fotel dać? Dwuosobowy? Pff, normalnie. Pod remizę podjeżdżamy i zwijamy jakąś karynę. Hej maleńka, chcesz się karnąć w moim samie? Oho, o, żem zrobił. Oho, oho. Tylko po co mi to? Przecież tu nie ma multiplayera. I twórca chyba powiedział, że nie będzie multiplayera, bo za trudne do zrobienia. A jak skrzynię biegów zdemontuję, to będę mógł ta? Za zbyt mało siły. Aha, co ty pierdolisz, że, że co, że muszę, że muszę na siłowni przypakować, żeby kurwa zdemontować to? Bez kitu, ty chyba na siłowni muszę pakować. Czy kluczem może? Może to trzeba kluczem jakieś, tu śrubki są do odkręcenia. Może o to chodzi. No ale ta siłownia to co, no musiałbym, czyli tak czy siak musimy kebasy zrobić. Zrobić kebasę. No ta kebasa, no to tak nie, no, nie robi się. Nie, no nie ma tutaj.
Może nie ten klucz. Nie, czekaj. A ciekawe właśnie, bo tu są te, te małe klucze są. Więc się zastanawiam. Nie, no nie ma, nie wygląda to, żeby tu... Ciekawe, do czego są te klucze, nie? Bo na razie tylko do kół żeśmy używali. O, tutaj coś jest, ty. Tu coś się odkręca. W Polonezie coś się tu robi. O, ty, co to się tu odkręca? Tylko oczywiście nie mogę tego, yy, nie mogę tego odkręcić, widzowie, bo już się gierka zbugowała, bo gra ma taką funkcjonalność, że tylko w ciągu pierwszych trzydziestu minut od rozpoczęcia gry możemy coś yy, kręcić, więc musiałbym gierkę zresetować. A tu coś można zrobić, coś wymienić w Polonezie, no. Może dyferencjał, no, bez kitu. A tym? Średnim kluczem? Oj, tutaj ty! Bak można odkręcić, ty. Tu jakieś śrubki są, ty. Ciekawe od czego. Tutaj jakieś dwie śrubki takie. Mm-hmm. No nieźle, no nieźle. A ten mały? Tu ile tych? Ale to będzie od tych. To będzie od drzwi na pewno. Ta, to będzie od drzwi. Tu pewnie, żeby... To kurwa, nie wiem. Żeby to przykręcić pewnie, żeby ta karoseria, nie? Te elementy takie kosmetyczne się trzymały. Pewnie jest od tego. Przejdźmy się, póki jest dzień. Weź siatę. Zrobimy zakupy w Rzeźniczki, w Rzeźnickim. No skoro, żeby, bo chcę wymontować tą skrzynię, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście silnik będzie można wymontować, nie? Tylko no po co ja będę wymontowywać silnik, jak na razie nie wiem gdzie, skąd wykombinować lepszy silnik. Bo no albo szkopuł tkwi w słabym silniku, albo szkopuł tkwi w złej ramie. Oto jest pytanie. Ramę to jeszcze będę mógł coś tam kombinować, ale na razie tylko wykombinowałem, że mogę długość, nie szerokość modyfikować. Ale może jakbym koła zdjął i te wszystkie amortyzatory, to tą długość, szerokość w sensie, bym mógł modyfikować jakoś. A może kiełbasa jak kręcenie tylko przez pierwsze trzydzieści minut działa, też może być taki błąd, no, bez kitu. Dobra, pojedziemy tak. Misja jest taka, szanowni państwo. Pojedziemy przez P G R-y, radyjko sobie odpalimy. Zobaczymy, czy te mokradła gdzieś są. I też musimy zajechać do Rzeźnickiego. Nie wiem do której, albo najpierw do Rzeźnickiego, bo nie wiem do której jest otwarty. Silnik i skrzynię możesz wygrać w zawodach? No ale żeby wygrać zawody, to ja najpierw muszę mieć sama, który ma chociaż możliwość zawzięcia jakiejś kompetytywności. A my braliśmy udział w tym jednym wyścigu i to nie była kwestia tego, że słabo jechałem, tylko że no ewidentnie brakowało mi mocy. Co bym nie zrobił, to bym nie złapał tego chłopa. Witam, dzień dobry. No tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Chociaż kurde, niepotrzebnie kupowałem teraz te e, flaki, bo flaków już mam pełno, no whatever. Dobra, spakowałem. Szukamy mokradeł. Już w sumie raz jechałem tą trasą i ni hu hu nie było jej, znaczy mokradeł. Można by też oscypki kupić u bacy, żeby tą siłkę wbić. Bez kitu. Jutro chyba będzie odcinek nagrywany pod wbijanie poziomu na siłce. Że nam się pieniądze powoli kończą. To jutro też będzie trzeba sprawdzić, czy te katalizatory się respią. Ale koniecznie w tych. Ale mnie dziwnie zahaczył hitbox, ty. Ty, bo tutaj coś kurde jest na tym. Ty, tu jest jakaś niewidzialna ściana. Ale jaja. Tum, tum, tu, tu, tum, tum, tu, tu, tum, tum, tu, tu, tum, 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 tum. Nie przełożysz z Poloneza silnika do sama. To już, to już było maglowane tysiąc pięćset, dwieście tysięcy razy. Ale dobre tekstury drzew, ty. Kozak.
Stój! Kurwa, coś narobił człowieku! No i chuj. Coś narobił tym kurwa maluchem. Dobra, tu zaraz są P G R-y chyba. Tu ciekawe w prawo, mo- może tam są okradła w prawo? Może bardziej tu trzeba wjechać na ten, bo my już tędy jechaliśmy. Może tu w prawo trzeba wjechać na P G R-y. O, tam ktoś y, mówił, że to jest tam, gdzie się ścigaliśmy, a my gdzieś tutaj wzdłuż tej trasy się ścigaliśmy. A wjadę tu. Ciekawe, czy na P G R-ach coś jest do ukradnięcia. E? Jakiś ciągnik może. Albo części do... silnik do ciągnika, który byśmy do sama wsadzili. A, i tutaj chyba w lewo to jechało? A, w lewo. No mi tu nic nie wygląda na ten... Na mokradła, powiem szczerze. Nie no, tu pola rzepoku i tak dalej. A to gdzieś tutaj nie skręcało tym, tym? Nie było przez pola? Posionym tego. Nie, tędy chyba nie jechałem tym podczas wyścigu. Chyba tam prosto powinienem jechać. Nie, no nie ma tych mokradeł, kurde. Wy trolujecie z tym, z tymi mokradłami przy P G R-ze. Tylko jakieś pola pszenicy i rzepaku i niezaorane. I drzewa, kurde, z teksturami jak, jak publiczność z Fify dziewięć osiem. Lubcza. W Lubczy się każdy lubi, albo dupczy. W Lubczy się każdy dupczy, tak słyszałem. Nie no, tu same lasy są, a nie żadne mokradła. Tu zaraz będzie wyjazd na główną drogę i w, w lewo będzie karaniec z mapy, a w prawo będzie e, skład budowlany. A może to? Ty, tu jakiś złom leży. No ale to złom dla tego cymbała. Nie chce mi się tego zbierać. A tu coś jest? Co to jest? O! Są, zoba! Opony i kołpaki do O H V. sto osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt trzynaście. To niezłe mokradła, kurwa. Nvidia Reflex na najwyższym poziomie, ty. Kołpak. Kurde, na chuj tyle rodzajów kołpaków. On mają jakieś statystyki albo co? No jest, no trudno, ładuję wszystko. Będzie leżało na podwórzu najwyżej. Iś, iś. No i co? No i gówno, widzowie, no jak zwykle się nie znacie. Wy gadaliście o jakichś mokradłach, a to co najwyżej jest sadzawka. Po drugie mówiliście, że to jest przy P G R-ach, a P G R-y są w pizdu daleko. To jest bliżej skrętu, jakby, jakby ktoś z wyższym I Q niż pięć to tłumaczył, to by powiedział tak. Ze składu budowlanego jak jedziesz na P G R-y, zaraz ze skrętu z głównej trasy na P G R-y. I kurwa już jest wytłumaczone, a wy to nawet nie potraficie najprostszej rzeczy wytłumaczyć, bo? Dlaczego? Bo nie, nie znacie się na niczym. No, tak dokładnie jest. No te opony to jakieś kurde takie zruchane są, ty. Zobacz, jakie łyse są te opony, przecież tu bieżnika nawet nie widać. Się okaże jeszcze, że to są złe opony albo co. Dobra, zało- załadowane. A tutaj przy tym złomie nie leży jeszcze nic ciekawego? Nie, no tylko dla Edka jest tam ten złom. Dla Józefa. Nie chce mi się tego złomu wozić. Kurde, taką kupę bierzesz. No już wiem, że tam jeden jest tam, drugi jest tam, no wiem mniej więcej, gdzie ten złom leży, ale jak ja mam dziesięć złotych za niego dostawać, to szkoda mojego czasu. Są slick opony? Mówisz? Do driftów pewnie. Do driftów, do klubu Need for Speeda. Łe!
Sztuczka. Nic nie wypadło? Chyba nie. Ty! Chyba stodołę sąsiada widziałem w oddali, jak się tli. Bez kitu. Tu za, zaraz za tą górką. Dobrze widziałem? Chyba ta. A jutro w takim razie będzie trzeba jeszcze raz spróbować tą kiełbasę uwędzić z tymi zakupami, które zrobiliśmy. I... Ty, i normalnie warsztat się pali, no jarzeniówkę widać. No i tą siłownię będzie trzeba wyekspić, no bo inaczej no to nie odkręcę tego silnika, nie? No i pasuje.
A, kolejny ciężki dzień pracy. Boże, Boże, Boże. Nawet nie chce mi się tego władowywać. Idę spać, bo jestem zmęczony, jestem bardzo zmęczony.
Może jutro wstanę i dalej będę pracował. Jak widz na YouTubie zostawił łapkę w górę, a jak nie, to, to nic, nie szkodzi. No.